Zasubskrybuj nasz kanał, aby otrzymywać najnowsze komentarze zarządów spółek giełdowych, analityków i ekspertów inwestycyjnych. Partnerem programu jest spółka Emplocity S A, specjalizująca się w implementacji sztucznej inteligencji oraz automatyzacji z wykorzystaniem A I w biznesie, notowana na warszawskiej giełdzie od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Na program zaprasza spółka C P D S A, obecna na warszawskiej giełdzie papierów wartościowych od dwa tysiące dziesiątego roku. Dzień dobry, witam Państwa serdecznie z Katowic w trakcie Europejskiego Kongresu Gospodarczego, a moim gościem jest Bogdan Zawadewicz, dyrektor Biura Analiz Ryzyka Geopolitycznego, Bank Gospodarstwa Krajowego. Dzień dobry.
Witam, witam.
Po długim wstępie, <laughs> Panie Bogdanie, no nie spełniły się jeszcze na razie obietnice zapowiadane przez Donalda Trumpa o tym, że rychło zakończy wojnę i zakończy konflikt Rosja-Ukraina. Wszyscy na to nadal czekamy, ale już od dłuższego czasu w Polsce rozmawia się bardzo poważnie o tym, co po wojnie i o perspektywie odbudowy Ukrainy. Więc mamy na początek dwa wątki. Po pierwsze, co z obietnicami Donalda Trumpa, na które czekamy chyba wszyscy, nie tylko ze względu na to, że, że obiecywał, po prostu życzymy sobie tego, żeby ten konflikt się zakończył. No i po drugie, jaki mógłby być udział Polski faktycznie w odbudowie Ukrainy?
Może zaczniemy, zacznijmy od tego pierwszego pytania o politykę Donalda Trumpa i oczekiwania, które on wygenerował w kontekście jego zdolności do zakończenia czy też zamrożenia tego konfliktu zbrojnego. My od początku z takich pozycji analitycznych podchodziliśmy dość sceptycznie do jego inicjatyw, też do strategii działania, gdyż widzieliśmy pewne inne, inne procesy, ale także no, politykę, którą prowadzi w sposób ciągły Federacja Rosyjska. Jest to polityka maksymalnych, maksymalizacji celów, tak, i korzyści, które może zdobyć w tym konflikcie zbrojnym. No i mieliśmy pewne też, są inne przesłanki mówiące o tym, że Rosja nie, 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 nie istnieją bodźce do tego, żeby Federacja Rosyjska była skłonna w dość krótkim czasie zawrzeć taki, taki pokój. Oczywiście sytuacja jest dynamiczna, natomiast widzimy, że Rosjanie trochę grają na czas. Gdzie, gdzieś te postępy w zdobywaniu kolejnych terytoriów, obszarów na Ukrainie są widoczne i gdzieś postępują.
Nie są one oczywiście spektakularne, natomiast no, są też w pewnym sensie ciągłe, tak, systematyczne.
Szanowni Państwo, dziękujemy za udział w sesjach pierwszego dnia Europejskiego Kongresu Gospodarczego.
Natomiast to, co jest bardziej interesujące, to fakt, że nawet jeżeli Federacja Rosyjska czy władze rosyjskie mm, chciałyby podjąć decyzję o zakończeniu tych działań wojennych, to sam proces wygaszania czy zmiany też modelu gospodarczego, w którym obecnie Rosja funkcjonuje, czyli modelu gospodarki wojennej, przestawienia jej z powrotem na tory w miarę normalnej gospodarki wolnorynkowej, będzie wymagało bardzo dużego czasu.
O dziewiętnastej trzydzieści w sali balowej C rozpocznie się gala laureatów konkursu Inwestor Bez Granic. Zapraszamy. Ladies and gentlemen, thank you for participating in the sessions on the first day of the European Economic Congress. We invite you to join us at seven thirty p m in Ballroom C for the Investor Without Borders competition.
To, to nie są procesy, które można w szybki sposób wykonać. Stąd też nasza, nasza prognoza była taka, że jakby obok tych deklaracji politycznych jednak te procesy zmniejszenia intensywności tych działań wojennych będą jednak rozciągnięte w czasie. Jakby to jest jeden, jeden z czynników. Jeżeli teraz wracając do drugiego pytania o odbudowę i o rozmowy, my nie tyle już rozmawiamy, co działamy. I mam tu na myśli przede wszystkim administrację rządową, polską administrację rządową oraz grupę P F R, którego częścią, członkiem jest Bank Gospodarstwa Krajowego. My wprowadzamy, budujemy instrumenty pomocowe, wspierające nie tylko, i to też jest dość istotne, nie tylko wspierające polski biznes zainteresowany działalnością w Ukrainie, ale także przy wykorzystaniu środków unijnych wspieramy ukraińską gospodarkę i to przede wszystkim chodzi o sektor małych i średnich przedsiębiorstw oraz sektor samorządowy, komunalny. W zeszłym tygodniu pan prezydent Duda podpisał ustawę powołującą Fundusz Instrumentów Współpracy Rozwojowej. Dzięki temu funduszowi, którego właścicielem będzie Ministerstwo Finansów, Bank Gospodarstwa Krajowego będzie zarządcą, będziemy w stanie sięgnąć po środki unijne z pewnym właśnie wkładem własnym na pokrycie ryzyka i wesprzeć na bardzo dużą skalę już wówczas gospodarkę ukraińską, bo musimy pamiętać, że to, co dzisiaj jest stawką w grze, to jest przetrwanie Ukrainy i przetrwanie gospodarki ukraińskiej. Oczywiście to też wygeneruje przestrzeń, już tworzy przestrzeń dla polskich podmiotów gospodarczych, które na razie jeszcze czekają może właśnie na wprowadzenie tych produktów, tych instrumentów. My planujemy pewnie już je ustrukturyzować i wprowadzić do obiegu gdzieś jesienią tego roku lub do końca, do końca tego roku. Mamy obok tego oczywiście też inne instrumenty. Właśnie wczoraj się rozpoczął nabór na, to też środki unijne, ale tutaj kierowane do polskich podmiotów, nabór wniosków firm zainteresowanych inwestycjami produkcji, w obszarze produkcji pod kierunkiem, pod kątem zwiększenia eksportu na Ukrainę. To tak w dużym, w dużym skrócie. Czyli te firmy, które są, mają już partnerów ukraińskich, chcą zwiększyć swoje moce produkcyjne, czyli wzmocnić te relacje handlowe, mogą liczyć na pożyczki preferencyjne do dziesięciu milionów złotych, Z bardzo niskim oprocentowaniem, bardzo preferencyjnym, z możliwością w ogóle jego umorzenia. No oczywiście te informacje są dostępne też na naszych stronach internetowych. My ten projekt realizujemy w współpracy z funduszem, z Ministerstwem Funduszy Europejskich i Polityki, i Polityki Regionalnej, więc mamy też obok tego szereg tradycyjnych instrumentów. Tutaj też współpracujemy z innymi podmiotami z grupy P F R, czyli KUKE, mamy instrumenty ubezpieczeniowe tutaj, instrumenty wzmacniające ogólnie ekspansję zagraniczną polskich firm. Są też rozważane różne inne pomysły na to, jak polskie firmy mogłyby jeszcze bardziej, po zakończeniu oczywiście działań wojennych, zaistnieć na rynku ukraińskim.
Jaka jest perspektywa, bo domyślam się, że dział analiz patrzy na czas późniejszej odbudowy infrastruktury gospodarki w Ukrainie. Czy są już wstępne szacunki, ile lat, bo nie miesięcy, mogłoby to wszystko trwać po zakończeniu konfliktu zbrojnego?
Znaczy powiem panu, my się często odwołujemy w dyskusjach odnośnie kosztów tak zwanej odbudowy Ukrainy, jak i pewnej perspektywy czasowej, do najważniejszego źródła, jakie istnieje w, w tym temacie, czyli do raportu, który jest co roku aktualizowany, raportu Banku Światowego, przygotowanego we współpracy z rządem Ukrainy i Komisją Europejską, w skrócie to jest R D N A, Rapid Damages and Needs Assessment. Co roku około lutego jest ten raport aktualizowany i tam są takie trzy kategorie kosztów tak zwanej odbudowy Ukrainy. Pierwsze to są zniszczenia, tak? Czyli wartość zniszczeń takich materialnych nastałych w wyniku działań wojennych. Druga kategoria to są straty takie ekonomiczne, czyli to, jakie koszty poniosła gospodarka ukraińska, czyli podmioty, szczególnie sektor prywatny w wyniku tych działań wojennych. No i trzecia kategoria to są potrzeby. I teraz my trochę zmieniamy punkt widzenia i myślenia o, o, o tych kwestiach tak zwanej odbudowy Ukrainy. Tam się pojawia ta całościowo w tych trzech kategoriach taka suma, wartość całkowita ponad pięćset miliardów dolarów, które to jakby te, te, i te, i te, te pieniądze mają być wydane w perspektywie dziesięciu lat. Tak to definiuje Bank Światowy. Natomiast my patrzymy na sytuację taką na, no realną, która, z którą się dzisiaj zmagamy, czyli po pierwsze gro kosztów związanych z tak zwaną odbudową Ukrainy, czyli mówię tutaj o zniszczeniach materialnych, odnosi się do terytoriów, które są albo okupowane przez Federację Rosyjską, albo znajdują się tuż przy linii frontu. Oznacza to tyle, że żadne procesy inwestycyjne, dające się przewidzieć w przyszłości, nie będą tam zachodziły. Jeżeli te, i, i przełożymy to też na kwoty, czyli odciążymy tą, tą łączną wartość tych pięciuset miliardów o te tereny, o zniszczenia na tych terenach, o których mówiłem, wówczas ta suma jest istotnie mniejsza. Straty ekonomiczne, gospodarcze to też jest dość problematyczna kwestia, więc to, co my proponujemy, to skoncentrowanie się na trzeciej kategorii, czyli na potrzebach. Na potrzebach, czyli de facto na modernizacji Ukrainy, czyli czego potrzebuje gospodarka ukraińska dzisiaj i co może być już dzisiaj zaspokajane w kontekście modernizacji, rozwoju i integracji z strukturami Unii Europejskiej. No i tutaj to już jest bardzo urealnione kwoty, dużo mniejsze. To jest kilka miliardów euro, euro rocznie. Więc przenosimy ten środek ciężkości z tak zwanej odbudowy na raczej modernizację Ukrainy. To jest dla nas dzisiaj kluczowe.
Mhm.
I to jeszcze chciałbym dodać, że to, co jest bardzo istotne w tym kontekście, że to nie jest nie tylko taka modernizacja um, twarda, czyli projekty inwestycyjne, infrastrukturalne i tak dalej, ale też modernizacja, tak zwana modernizacja miękka, czyli inwestycje w kapitał ludzki. To jest coś, z czym się dzisiaj Ukraina zmaga, to właściwie jest największe wyzwanie strukturalne, czyli na przykład po stronie administracji rządowej jest deficyt kompetencyjny i, i te, oni, Ukraina potrzebuje ludzi kompetentnych, po pierwsze do wprowadzania, do takiej konwergencji prawno-instytucjonalnej z Unią Europejską, do, do wprowadzania reform, a po drugie do przeprowadzania tych programów, projektów inwestycyjnych, czyli potrzebują ludzi, i to już na różnych szczeblach administracji, do przygotowywania, przeprowadzenia i ewaluacji projektów inwestycyjnych. Dlatego tak ważne są dzisiaj też te, tak ważna jest też ta miękka, miękka modernizacja Ukrainy, te, te inwestycje w kapitał, w kapitał ludzki.
Mhm. W jakiej formie taka pomoc miałaby się odbywać, bo <clears throat> kwoty nie są małe. I teraz może użyję dla niektórych brutalnego porównania, ale Donald Trump ostatnio w negocjacjach z prezydentem Zełenskim powiedział: armia za surowce, za dobra, mhm. Nie będziemy robili nic za darmo. Nie chce mi się wierzyć, żeby nawet Unia Europejska miała wykładać kilka miliardów euro, nie doszukując się w tym interesu dla siebie, bo niestety żyjemy w czasach takich, że do któregoś momentu możemy sobie pozwolić na pewne rzeczy, ale później odbudowa państwa, odbudowa gospodarki za darmo nikt tego robić nie będzie. Co jest kosztem w stronie Ukrainy? Potencjalne partnerstwo handlowe? No bo to gdzieś przecież musi się pojawić to pytanie i chyba zasadne, dlaczego i ile, skoro ma to tyle kosztować, to co Europa ma z tego w zamian, pomijając kwestie związane z bezpieczeństwem jako naszego partnera.
Tak, ale właśnie te kwestie związane z bezpieczeństwem, czyli Ukraina jako pewien projekt geopolityczny, a wręcz cywilizacyjny, jak niedawno słyszałem, będąc w Brukseli od, od znajomych z Komisji Europejskiej, to jest cel, tak?
Mm.
Czyli Ukraina, która ma stać się filarem, jednym z głównych filarów nowego europejskiego systemu bezpieczeństwa zbiorowego.
Mhm.
I to jest cel nadrzędny. I te wszystkie, wszystkie inne działania, czyli budowanie więzi finansowych, gospodarczych, społecznych, są pewnym środkiem do osiągnięcia tego celu. I tutaj stawką, to też jest dość istotne, żeby mieć tą perspektywę. Stawką jest nie tylko Ukraina i przetrwanie jej państwowości, i integracja z unijnymi, ale stawką jest też przyszłość państw sąsiednich, czyli mam tu na myśli Mołdawię, mam tu na myśli również Białoruś, czy wychodząc szerzej, inne państwa ze sfery, strefy postsowieckiej. Dlatego ten wymiar geopolityczny, wymiar bezpieczeństwa jest tak istotny i powiem panu też coś, co jest może niepopularne, ale patrząc na finanse i zasoby finansowe Unii Europejskiej, środki, które są przekazywane na Ukrainę, a dzisiaj Ukraina, Unia Europejska jest głównym donorem państwa ukraińskiego, tutaj patrzymy na instrumenty finansowe, które oferuje bezpośrednie transfery do budżetu ukraińskiego. Dzięki tym środkom w ogóle Ukraina jest w stanie prowadzić działania wojenne i podtrzymać życie gospodarczo-społeczne. To te środki, te kwoty paradoksalnie są naprawdę niewielkie, a to wynika z faktu, że Ukraina jeszcze przed wojną, no przed wojną i obecnie nadal jest krajem jednak, nie jest krajem rozwiniętym, tak, czy wysoko rozwiniętym. Ten budżet Ukrainy nie jest, nie jest zbyt duży, czyli szczęście w nieszczęściu polega na tym, że Ukraina jest krajem dość, dość ubogim. W związku z tym te koszty utrzymania, podtrzymania tych funkcji państwowych ukrai- ukraińskich są relatywnie niewielkie. I powiem panu więcej, że patrzymy na nowo tworzone, czy też na dyskusję wokół potencjalnie nowych instrumentów finansowych wsparcia dla Ukrainy z obszaru na przykład obronności, czy wydatków zbrojeniowych. W propozycji, w propozycjach, które były przedstawione w Białej Księdze tej koncepcji Rearm Europe, decyzje w tej sprawach wiążące będą podejmowane na szczycie w czerwcu, ale jest tam idea utworzenia nowego instrumentu finansowego, którego budżet będzie wynosił około stu pięćdziesięciu miliardów euro na wspólne zamówienia zbrojeniowe. I co ciekawe, oczywiście ten instrument jest przede wszystkim dedykowany dla państw członkowskich, ale również jest możliwość podłączenia pod ten instrument Ukrainy i podmiotów ukraińskich, co też jest takim kolejnym przejawem tego, że Unia Europejska bierze odpowiedzialność za Ukrainę i nie, nie boi się kosztów finansowych, które będą się z tym, będą się z tym wiązały. A jeżeli mówimy o korzyściach też ekonomicznych, oczywiście będzie też tak, że firmy zachodnie będą zyskiwać na pewnych kontraktach, które będą tam realizowane, będą dokonywane na pewno przejęcia, akwizycje. Jakby to, to jest naturalny proces. Mamy przykład potentata telekomunikacyjnego francuskiego, który pod koniec zeszłego roku przejął chyba największą firmę telekomunikacyjną ukraińską. Na pewno też kwestią istotną będzie zmiana mechanizmów redystrybucji zasobów, czy też bogactwa w Ukrainie i tu się też otworzy, czyli taka deoligarchizacja Ukrainy i też się otworzą możliwości tutaj dla napływu kapitału zagranicznego, tak? Czyli będziemy mieli bardziej spluralizowaną gospodarkę, gdzie te reguły wolnorynkowe będą dominującymi. Jeżeli traktujemy Ukrainę jako projekt właśnie geopolityczny, to to ma, niesie to pewne ze sobą koszty, ale tak jak mówię, jest to też kwestią naszego subiektywnego poczucia bezpieczeństwa.
Czy to trochę nie będzie wyglądało tak, że Unia Europejska mimo wszystko będzie takim e, Klubem zamkniętym, przed którym postawi, albo patrząc na to z boku można odnieść takie wrażenie, że postawi swojego bodyguarda naprzeciwko, którego wyposaży we wszystkie niezbędne elementy, ale do klubu go nie wpuści, żeby nie rozjuszyć towarzystwa, czytając tutaj Federacji Rosyjskiej, która próbuje się, czy ma przeciwko, aby, aby taka osoba dołączyła do takiego klubu, no przecież na razie cały czas się wzbrania Unia przed rozszerzeniem swoich granic.
No okej, powiem panu coś, znowu coś, co by raczej szło pod prąd temu, temu twierdzeniu. Jeżeli popatrzymy, co się wydarzyło w kontekście rozszerzenia i przyspieszenia procesu rozszerzenia Unii Europejskiej po dwudziestego czwartego lutego dwudziestego drugiego roku, czyli mam tu na myśli przede wszystkim nadanie statusu państwa, statusu państwa kandydata do Unii Europejskiej takim krajom jak Gruzja, Mołdawia, Bośnia i Hercegowina i Ukraina, czyli wprowadzono pewien imperatyw bezpieczeństwa w procesy rozszerzenia Unii Europejskiej.
Mm.
To jest fundamentalna zmiana też w myśleniu o tym, czym jest rozszerzenie Unii Europejskiej.
Mhm.
Wcześniej to było przede wszystkim myślenie o stworzeniu wspólnej przestrzeni gospodarczej, swobody przepływu kapitału, ludzi i tak dalej, jakby propagowanie pewnej zachodnich idei rozwoju. No dzisiaj mamy ten silny komponent bezpieczeństwa. To, przeciwko czemu Rosja protestowała, to była kwestia członkostwa Ukrainy w NATO. Dlatego na, mówiłem na początku, że my to, co teraz widzimy, to jest pogłębianie się integracji też europejskiej i tym czynnikiem, którym, który, który służy temu, temu pogłębieniu, są właśnie kwestie bezpieczeństwa, czyli jest tworzony nowy zbiorowy, system zbiorowego bezpieczeństwa w Europie. E, oczywiście Amerykanie będą nadal tutaj obecni i oczywiście będą nadal funkcjonować w tym naszym europejskim systemie, ale pewnie w innym charakterze i w innym, w innej skali, tak? I to jest, to jest jedna ważna rzecz. Ja wątpię, żeby Rosja była w stanie zablokować te procesy integracji Ukrainy z Unią Europejską. Na pewno będą się starali te procesy w mniej formalny sposób blokować, ograniczać poprzez różnego rodzaju działania. Natomiast nie uważam, żeby Rosja miała zasoby, wystarczające zasoby, żeby te procesy zatrzymać.
Za chwilę się okaże, że dojdziemy do wniosku, że e, powinniśmy być za chwilę wdzięczni za pogłębioną integrację e, Unii Europejskiej pomimo konfliktu. Jakkolwiek źle to brzmi, to jednak skutki, które to wywołało, e, to jest to zacieśnienie się.
To, to jest paradoks integracji europejskiej, jak popatrzymy z perspektywy historycznej, że, te, że procesy pogłębienia integracji zawsze następowały, albo niemal zawsze następowały w okresach kryzysowych, czyli ilekroć Europa doświadczała jakiegoś kryzysu, no to wtedy właśnie decydowałem się na pogłębienie tej integracji w jakimś tam danym obszarze, właśnie związanym z tym, z tym okresem kryzysowym, czy z czynnikami kryzysowymi. I tak też jest w tym przypadku, tak? Czyli to jest, no można by tak powiedzieć, że właściwie <laughs> moglibyśmy być wdzięczni, ale to jest może nie na, nie na miejscu, ponieważ wiemy, jak potworną cenę, cenę w sensie ludzkim ponosi Ukraina za to, żebyśmy my też się czuli bezpieczni, tak? Żebyśmy my też mogli um, utrzymać pewien nasz standard życia e, i myślę, że my też jesteśmy dłużnikami Ukrainy, jeżeli chodzi o te kwestie, kwestie i też dlatego też powinniśmy tę Ukrainę jak najszybciej zintegrować z Unią Europejską.
Dziękuję bardzo za rozmowę. Bogdan Zawadewicz, dyrektor Biura Analiz Ryzyka Geopolitycznego Bank Gospodarstwa Krajowego.
Dziękuję.
Był moim Państwa gościem z Katowic. Dziękujemy za uwagę. Do widzenia.